Ciekawe, czy teraz już potraficie obliczyć średnią i medianę, kiedy dane mamy umieszczone w tabelce. Typowe zadanie i na maturę w formule 2023, i na maturę w formule 2015. To jest zadanie z poprawki najświeższej, sierpień 2025, formuła 2015. Mamy wykres, a na tym wykresie mamy liczbę usterek samochodów. No i robiliśmy bardzo podobne zadanie, tylko teraz mamy troszeczkę zmieniony wykres i musimy sobie odczytać, ile samochodów miało ile usterek. U 16 samochodów wykryto jedną usterkę. U 10 samochodów wykryto dwie usterki, u dwóch samochodów wykryto trzy usterki, u dwóch samochodów wykryto cztery usterki i u kolejnych dwóch samochodów wykryto 5 usterek. Zawsze sobie zliczamy te liczby na tych słupkach. Czasami mamy w poleceniu napisane, ile mamy tych samochodów, ale tutaj nie było takiej informacji. Jak sobie dodamy wszystkie te liczby, to otrzymamy 32, czyli mamy 32 samochody. I zaczynamy od obliczenia średniej. Długa kreska ułamkowa, na dole na pewno tyle, ile mamy samochodów, więc 32 samochody. I teraz tutaj nie możemy wpisać 1, dodać 2, dodać 3, dodać 4, dodać 5. Mówiłam o tym w poprzednim filmie. Tutaj, ponieważ mamy 16 jedynek, to musimy napisać 16 razy 1. Mamy 10 dwójek, więc mamy 10 razy 2. W taki sposób liczymy średnią, kiedy mamy właśnie wykres słupkowy. Potem 2 razy 3, 2 razy 4 i 2 razy 5. Otrzymujemy do góry 60, na dole 32 i teraz skracamy to do najprostszej postaci. Na pewno możemy to podzielić przez 4, będzie to 15 ósmych, a 15 ósmych to jest 1 i 7 ósmych. Tyle wynosi średnia i tak sobie to zostawiamy. Wiem, że niektórzy z Was policzyli to na kalkulatorze i wtedy otrzymaliście 1,875. To też jest dobry wynik, tylko nie wolno tego zaokrąglać. Jeżeli nie mamy w poleceniu napisane, że mamy zaokrąglić jakiś wynik, to przedstawiamy go w taki sposób, w jaki on tutaj nam wychodzi. Jeżeli wychodzi nieskończony, czyli nie mieści się na kalkulatorze, to wtedy zostawiacie go w postaci ułamka zwykłego. No i teraz pora na medianę. Tego dawno nie było. I mediana to jest środkowy wyraz. Tylko żeby nikomu z Was do głowy nie przyszło, że mediana to trójka, bo to jest środkowy wyraz. Nie, nie, nie. My musimy wziąć tutaj pod uwagę ilość tych wszystkich liczb. Najłatwiej to zrobić w taki sposób, że skoro mamy 32 samochody, 32 to jest parzysta liczba, a kiedy liczba jest parzysta, to zawsze na środku będą stały dwa elementy. I robimy to w taki sposób, że tą 32 dzielimy sobie na pół, czyli dzielimy przez 2. No i otrzymujemy 16. I teraz 16 to jest pierwszy z tych dwóch środkowych elementów, a kolejny środkowy element to jest element numer 17. I teraz tych elementów, czyli tych samochodów, szukamy tutaj wśród tych słupków. 16 samochód, jakbyśmy ustawili te samochody w rzędzie jeden obok drugiego, No to 16 samochód to byłby właśnie ostatni samochód z tego słupka, więc ten samochód ma numer 16 i on ma jedną usterkę, także to jest pierwsza odpowiedź, którą bierzemy do naszego obliczania mediany, jedna usterka. No i teraz szukamy też 17 samochodu. No 17 samochód stoi od razu obok 16 samochodu, więc będzie już w tym słupku. Tutaj mamy samochód numer 17 i ten samochód ma dwie usterki, więc tą dwójkę bierzemy do obliczeń. Pamiętajcie, że zawsze do obliczeń bierzemy te liczby. Kiedy liczymy medianę z dwóch elementów, to dodajemy do siebie te elementy i dzielimy przez 2. 1 dodać 2 to jest 3, czyli mamy 3 drugie. 3 drugie to jest 1 i 1 druga, 1,5. Tyle wynosi mediana.